Styl meksykański. Styl meksykański jest jednym z najbardziej oryginalnych stylów. Wnętrza w stylu meksykańskim zachwycają kolorami i kształtnymi ozdobnikami. Dla niektórych oryginalne, dla innych mogą wydawać się kiczowate. Na przykład dekory wokół lustra albo ozdobne pasy biegnące na wysokości połowy ściany. Kolorowe umywalki, drewno, glazura i terakota to tylko niektóre elementy charakteryzujące ten styl dekoracyjny. Jednym z najbardziej rozpoznawalnych znaków tego stylu jest ceramika Talavera. Jest to meksykańska odmiana hiszpańskiej ceramiki Majolica. W dzisiejszych czasach wzór Talavera widnieje na wielu przedmiotach, od wazonów i talerzy po płytki łazienkowe i umywalki. W meksykańskiej łazience nie może zabraknąć autentycznych meksykańskich wyrobów. Są to przede wszystkim kolorowe umywalki z czereśniowego drewna, ceramicznego księżyca Talavera, ciężkich baterii łazienkowych wykonanych z mosiądzu czy ręcznie malowanych płytek. W meksykańskim wnętrzu świetnie odnajdą się osoby ekscentryczne, które lubią eksperymenty. Często wykorzystywanym elementem zaczerpniętym ze stylu meksykańskiego są płytki ceramiczne w stylu patchwork.